Cześć, z tej strony keepthebeat i zapraszam do obejrzenia skrótu czwartego spotkania serii playoff Cleveland Cavaliers vs Indiana Pacers. Zawodnicy Pacers podeszli do meczu bardzo skoncentrowani. Indiana przegrywa w tej serii 3-0 i jeśli tym razem się nie postawią, będzie to dla nich koniec w tych playoffach, a Paul George bardzo możliwe zacznie szukać nowego pracodawcy. W pierwszej kwarcie widzieliśmy bardzo wyrównaną walkę. Lance Stephenson grał jak nakręcony, zdobył w tym spotkaniu 22 punkty, trafiając 4 trójki. W drugiej kwarcie rezerwowi Cleveland zagrali bardzo ładną zespołową koszykówkę. Deron Williams dał świetną zmianę, widzimy, jak wchodzi tutaj ładnie pod kosz, zaliczył w tym meczu 14 punktów i trafił wszystkie 6 rzutów w tym spotkaniu, ale Lance Stephenson cały czas oddawał te swoje trójki, cały czas oddawał te swoje rzuty. To jest naprawdę niesamowite, że jeszcze miesiąc temu ten zawodnik grał w NBA 2K z youtuberem Cash Nasty, a aktualnie gra bardzo solidną koszykówkę w drużynie NBA podczas playoffów. Pod koniec drugiej kwarty przewaga Cleveland zaczęła powoli rosnąć, a Kevin Love mógłby grać w rugby. Podanie przez całe boisko do biegnącego w kontrze LeBrona Jamesa trafia 2+1. Kevin Love zdobył w tym meczu zaledwie 4 punkty, pudłując niemal wszystko, ale pod koszem walczył jak dzik. Zdobył 16 zbiórek, ale w tym momencie Cleveland tracą piłkę, mamy kontratak. Thaddeus Young już jest pewny, już wita się z gąską. LeBron James wyłania się zza pleców. Co za blok! Piłka wylatuje w trybuny. Thaddeus będzie musiał zadzwonić po tym meczu do Iguodali, żeby zapytać się, jak sobie radzić psychicznie w takich sytuacjach. Paul George trafia osobistego i Kevin Love ponownie gra w rugby. Podanie do LeBrona Jamesa przez całe boisko. LeBron zdobył w tym spotkaniu 33 punkty, dołożył też 10 zbiórek, ale Kyrie Irving był władcą boiska w trzeciej kwarcie. Irving zaliczył w tej odsłonie meczu 16 punktów, łącznie zdobył ich aż 28. Większość widzów myślała, że to już jest koniec, będzie sweep, Indiana Pacers się poddała. Indiana może i się poddała, ale na pewno nie Lance Stephenson, który walczył w każdym posiadaniu. Paul George zagrał dość słaby mecz, ale to był bardzo wielki rzut. W tej sytuacji podanie od Paula George'a, Thaddeus Young nabiera na pump fake'a, trafia spod kosza. Mamy remis, obie drużyny mają po 100 punktów. Półtorej minuty do końca spotkania Paul George gra 1 na 1 z LeBronem Jamesem, nie trafia, ale Thaddeus Young, dobitka i Indiana Pacers w końcu wychodzi na prowadzenie. LeBron James ma wysokiego i co zrobi w tej sytuacji? Rzuci trójkę w twarz, to była jego pierwsza trójka w tym spotkaniu, pierwsza, ale bardzo ważna trójka. Po drugiej stronie boiska Indiana ma jeszcze szansę, żeby wyrównać ten mecz, jest 105-102. J.R. Smith, co ty robisz? Doszło do straty, Paul George ma 4 sekundy na oddanie rzutu i oddaje ten rzut i nie trafia. Po drugiej stronie boiska czekał kompletnie niekryty Jeff Teague. W takiej sytuacji musi pójść podanie. Zostaw swoje ego na boku, pozwól drużynie grać. Cleveland wygrywa to spotkanie 106-102 i wygrywa tę serię.
Pierwszy sweep w tych playoffach. Paul George zdobył w tym spotkaniu 15 punktów na bardzo niskiej skuteczności 24%, ale dołożył do tego też 7 zbiórek i 6 asyst. W trakcie serii miał on bardzo dużo surowych słów na temat swoich kolegów z zespołu. Biorąc pod uwagę to, jak zagrał w dzisiejszym meczu, powinien on w końcu zacząć dostrzegać też własne błędy. Jak myślicie, czy Paul George zostanie w Indianie, czy może odejdzie do innego klubu? Jeśli do innego, to do jakiego? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty NBA z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego filmu, do subskrypcji mojego kanału. W opisie znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty NBA, które do tej pory przygotowałem. Z tej strony keepthebeat, cześć!